Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to...
Tak?
Jeszcze raz.
Lama.
No nie, no to teraz y, Darek, więc więcej niż jedno zwierzę to... Może Monika. Więc to, to stado.
Stado?
No takie plastikowe, żeby można było na tym chodzić. Ale jest takie, są
A.
Do szkoły pan chodził, nie?
No.
No, świnia jest hodowlana? Świnia?
Znaczy... Y,
No. Lepiej zawsze pomyśleć.
a że hodowlana.
No, hodowlany.
Y, koza.
Koza nie ma rogów?
Nie no, ma. To...
To jaka odpowiedź? Panie Andrzeju, lepiej się skupić.
Y, owca?
No, owca nie ma rogów, panie Andrzeju. Owca? Spokojnie.
Znaczy, no, to kro, krowa.
No, krowa ma rogi.
No to...
Nie ma, pytanie jest nie ma, prawda? Ma, prawda?
No, ale to mówiłem, że y, świnia.
Ale w pytaniu ma pan napisane hodowlane.
Aha.
Hodowlane. Bo pan chodził do szkoły, tak?
No tak, ale bo, kurczę, trudne z tym, ale, że...
I to chyba niedawno, jak sądzę. Które zwierzę hodowlane nie ma rogów?
No właśnie z tym hodowlane, wie pan. Ten Krzysiu, bo...
A świnia nie może być hodowlana? No może chyba.
No to ja mówiłem, że świnia, świnia!
Kto ja? Chyba nie do mnie.
Nie, no, znaczy pyt- odpowiedź jest...
A myślałem, że pan mnie chce obrazić.
Nie, panie Krzysztofie, nie, no gdzie?
Nie? No nie, tylko tak się chciałem upewnić. Dobrze. Czy to nie ja?
Nie.
A odpowiedź?
Świnia.
Tak jest!